Witam wszystkich serdecznie w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku, jak wcześniej obiecałem, zaprezentuję Wam Poloneza. Tym razem będzie to FSO Polonez Coupe. Bardzo przepraszam na początku filmu od razu za jakość, ponieważ tym razem jest lepsza niż na poprzedniej kamerze, tylko że teraz znowu kolor mi się przekręcił z takiego pomidorowego na bardziej różowy, więc wyszedł ten kolor trochę inaczej, przepraszam bardzo. No ale dobrze, przejdźmy do tego, o co chodzi. Podstawkę nie odkręcałem, ponieważ kupiłem ten model razem z podstawką. Jest on ze złotej kolekcji kultowych aut PRL-u, dlatego ma podstawkę w przeciwności do innych aut z tej serii. To tak. Zacznijmy od lekcji historii. Mam tutaj książkę. I tak, różnice, które można zauważyć w tym Polonezie w przeciwności do Borewicza, czyli 1578 roku, to jest to, że szyby w drzwiach podzielono na dwie części, ruchomą i nieruchomą. Czyli tak jak tutaj widać, jest taka poprzeczka. Cały samochód zyskał więcej powierzchni przeszklonych, tym samym poprawiła się widoczność do tyłu z miejsca kierowcy. Na tylnej klapie, przepraszam bardzo, pojawił się spoiler. Też go widzimy. O tutaj. Tak. Trzydrzwiowy Polonez był lżejszy tylko o 25 kg, co nie wpłynęło na parametry eksploatacyjne. I teraz montowano jeszcze w nim silniki 1300, 1500 i 2000 silnikami ze skrzyniami od 4 do 5 biegowych. To tyle z historii. Czyli na pierwszy rzut oka bardzo się różnił, był on przeznaczony do eksportu najbardziej, ponieważ miał to rozruszać sprzedaże fabryki. Teraz zacznijmy od po prostu oceny, po to tutaj jestem. To tak, pierwszą wadą, która się bardzo rzuca w oczy w tym modelu, jest są masakrycznie pomalowane elementy. Może tego tutaj nie widać, chociaż nie do końca widać. Widać trochę jednak. W tych wszystkich miejscach, o tutaj, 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 tak samo nawet ramki okien są bardzo źle pomalowane, są krzywo, widać też po prostu bazowy kolor, czyli ten czerwony, który u mnie jest przekręcony na różowy, jeszcze raz przepraszam. On jest masakrycznie pomalowany, jest krzywo, no tak jak wcześniej mówiłem, kierunkowskazy też, to pomarańczowe przesunęło mi się bardziej w tą stronę. No i nie wiem, o co chodzi, wszystkie modele były dobre, a ten jest taki zły. Patrzyłem też w kiosku na inne modele, ale one miały te same wady, więc nie miałem nic innego do wyboru niż wybrać tego. Następną wadą, którą omówię, Jest spoiler. Tak jak wcześniej czytałem. Tutaj już nawet z tej odległości w kamerze widać, że tutaj i tutaj są takie dwa miejsca na hama, na kołek, na kołki, przepraszam. No bo to jest model i trzeba jakoś przyczepić ten spoiler. No i rozumiem, że trzeba przyczepić stabilnie, no ale mogli dać przynajmniej mniejszy albo przykleić go. Jest on krzywo wykonany, jest krzywo odlany, tak można powiedzieć, o. I te kołki strasznie straszą, jest nieprzylegający za bardzo do klapy. O to mi chodzi. Standardowo w każdym modelu, jaki oglądałem lub recenzjowałem, no to było tak, że przednie wycieraczki odstawały. A teraz nowość. <laughs> Nie odstają, są bardzo równe, są ładnie odlane i nie odstają. Teraz przejdźmy do przodu. To, co zauważyłem w Polonezach, też w innych w kiosku, może to będzie widać, to te lampy na dole, halogeny. One są też bardzo krzywo odlane, widać jeszcze miejsca te jakby po tych formach, takie odlewki, naddatki. To po prostu straszy, bo to wygląda tak, jakby ktoś ten model na szybko składał, ale go po prostu nie dokończył. Miał złożyć na szybko i po prostu tyle. I ostatnią wadą, którą zaobserwowałem w tym modelu, są te opony. Ja rozumiem, że Polonez nie miał jakichś opon profilowych, sportowych, jak Alfa GTO czy inne takie pojazdy, ale te opony są przesadzone. Po pierwsze, prześwit pojazdu się nie zgadza. To auto powinno być wyższe. A po drugie, te opony są strasznie, jakby to powiedzieć, strasznie takie napuchnięte, o. W rzeczywistości, jak oglądałem na internecie lub raz widziałem na żywo też takiego Poloneza, te opony są o wiele mniejsze, no. Bez przesady, przecież to są takie balony jak w ciężarówce. Oczywiście, jak teraz dotknę sobie opony, standardowo jak w prawie każdym aucie, kultowym aucie PRL-u, są one twarde, prawie jak plastik. No, to dziękuję bardzo, kochane kultowe auto PRL-u. Teraz przejdźmy do plusów. Wcześniej były minusy, trochę się ich uzbierało, ale plusy też są tego modelu. Bardzo mi się podoba to, że nie jest zalany farbą. Poprzedni model, który recenzjowałem, był zalany farbą, nie było widać jego rys, a tutaj wszystko ładnie widać. Tą główną linię, tutaj ścięcia, zaokrąglenie szyby, linii klapy i inne takie ramki na przykład też. To jest bardzo wielki plus ze względu na to, że mam jednego Poloneza, który jest zalany strasznie farbą i nie widać prawie jego linii. Następnie mogę powiedzieć jeszcze pozytywnie, że no bo mi się to wydaje, ale chyba nie, ale lampy są lepiej zrobione niż w poprzednich Polonezach z tego wydania. Tak samo zderzaki są te jakby lepiej odlane, nie wiem, obrobione. Chyba lepiej odlane, bo nie widać tutaj śladów żadnego obrabiania.
Środek się niczym nie różni od innych polonezów, które były wydawane z tego wydawnictwa, ale jak w każdym polonezie jest bardzo ładnie zrobiony. Jeszcze jednym plusem, który mógłbym przedstawić, to jest zrobienie tego auta takim, mogę powiedzieć, bardzo rzeczywistym wymiarami, ponieważ on nie jest równy tutaj, tylko na samym środku, no tutaj gdzie są te słupki, on jest szerszy, czyli on jest taki opływawym kształtem. Jeżeli wzięlibyśmy sobie na przykład Poloneza z Welli, w tej samej skali może być, to nie będzie miał takiego kształtu. No, może troszkę, ale nie będzie miał takiego samego. Wiem, o czym mówię, ponieważ mam 29 Polonezów, w sensie modeli. Dobrze. Jeszcze na koniec powiem, że ogólnie to polecam kupno tego Poloneza. Kosztował mnie 29,99. Nie są to jakieś super pieniądze. Jest to wydanie złota edycja, o właśnie, nie żadne wydanie. Złota edycja jest to. Jest on w fajnym kolorze, bo poprzedni Polonez Coupé w normalnym wydaniu był w kolorze szarym. Mam go, nie pokażę, ponieważ jest w gablocie. Ten kolor jest po pierwsze oryginalny, a po drugie o wiele lepiej się prezentuje. Dobrze. W następnym odcinku mam nadzieję, że omówię jakieś ciekawsze auto, może większe. Chciałbym jakieś ciężarowe lub coś w stylu Tarpana. W kiosku widziałem Tarpana, więc czuję, że go kupię. Jeżeli coś się trafi lepszego, możliwe, że też kupię. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.